Zaczynamy żniwa, jęczmień. W końcu. Słoma zostaje, bo idzie na sprzedanie. Mam nadzieję, że to będzie suche. Wszyscy tną dookoła, pościnali, a ten uparty. O, ścieżki są jeszcze zielone. I co, mordeczki, sypiemy. Wyjdę w te ości, ale nagram coś. Będzie pamiątka. O. New Hollandzik. New Holland. Także oficjalnie zaczynamy żniwa w tym roku od jęczmienia. Pierwszy raz w naszym gospodarstwie.
Jęczmień ozimy. Testujemy też tą nową przyczepę. Będzie to jej pierwsza podróż na skup. Pierwszy raz jest w ogóle zasypana. Jest to jej dziewiczy rejs. <laughs> Zobaczymy, jak ona dojedzie i wysypie zboże. No nie, chyba nie powinno tu się nic dziać. To nie ziemia. Kosi nam New Holland T C. Fajna maszynka, cicho to pracuje, czysto muci. Ten sam kombajn co w tamtym roku. Ten sam operator. Nie ma co kombinować, szukać, jak wszystko się tutaj ładnie układa, współpraca. No jeszcze trochę zostało. I waga na skupie zweryfikuje, ile to oddało. No i jęczmień udało się ściąć. Stoimy na, w kolejce na skupie. Tak się zestawy prezentują. To jest wszystko dobrze. Najgorsza to jest ta kolejka. Nie wiem, czy tam będzie widać. Tam jeszcze daleko stoją. I jakie zestawy. Naczepy tirowskie, ciągnik z naczepą tirowską też. I duże same przyczepki. Małych wozidełek tutaj nie ma. I jest godzina po dwudziestej, a skup jest otwarty do dwudziestej. No i mamy też pierwszą awarię w przyczepie. Tutaj były takie ładne błotniki. No i jak została załadowana do pełna, to przycierały po prostu o oponę. No i odkręciłem je na szybko i ogień na skup. No ale co z tego, jak tu pewnie się zejdzie do jakiejś dwunastej, pierwszej w nocy.
Mamy kolejny dzień. Wczoraj udało się wrócić o pierwszej w nocy, ale przyczepy są wolne, sypane było wszystko. Byłem ostatnim na skupie, bo ogólnie był rzepak, a z jęczmieniem musieliśmy poczekać, ale się udało wysypać. No i zaraz tutaj, zaraz, no na czternastą, czyli środek po południu ma być kombajn na cięcie rzepaku i zobaczymy, jak ten rzepak. Ogólnie jak, jeśli chodzi o ten jęczmień, to szału nie było. Tak jak tam mówili niektórzy, że nie sypie w tym roku jęczmień i rzepaki też nie sypią podobno, to u nas wyszło cztery tony z małym, małą liczbą po przecinku. Także szału nie ma. I <laughs> teraz będziemy liczyć na rzepak. I jest kolejna awaria. Awaria. To są takie choroby wieku dziecięcego na tej nowej przyczepy. Podjechałem do wysypu, tą wysypało ładnie. Później tutaj przełączam na, na przyczepę z tyłu ten za zawór. No i nie wywraca. I kombinację w drugiej tak samo tam mi pomagali chłopaki przestawić. E, tutaj też mam taki zawór sobie zrobiłem. No tamten przy tej nowej to był robiony na wzór tej. I tutaj właśnie patrzę, że ja przykręciłem przewód od spodu do tego zaworu. Przewód wychodzący z ciągnika, a tam chłopaczyna podpiął trochę inaczej. I zaraz go przełożę, zobaczymy, o co kaman, bo wczoraj musiałem rozpinać się na tym skupie jeszcze w środku nocy. O, i tutaj problem polega na tym, że, że to jest za blisko tutaj. Ten błotnik, on ja go tu z powrotem założyłem. Jak przyczepa była wczoraj zasypana, to to, to tarło tu. Koło poszło jakby do góry. Na resorze przysiadła i ten, i tarła. I tutaj oglądam, mówię, może to odciąć, ale tu jest dookoła obspawane i to dosyć dobrze wtopione w tą ramę, ta rurka. I teraz wpadłem na taki pomysł, żeby to Odwrócić, to dać od środka, ale to <laughs> przymierzałem, też nie pasuje. Żeby ten błotnik dać tu, to bym musiał wycinać rurkę z tamtej strony. I jest nowy pomysł, że wezmę, wyjmę tą zaślepkę i przegnę do góry rurką. Znaczy tu nie rurką, tylko wsadzę pręta i do góry to podegnę. Będzie trochę ze skosa, ale bez, bez cięcia i bez psucia tutaj farby. Bez malowania najszybciej, a wiadomo, z tym to jest wersja premium, z tym, z tym błotnikiem. Bez, bieda wersja. No, także zaraz to robię. No i tył już, tylna przyczepa już wywraca. Po prostu trzeba było, tak jak w tej, założyć yy, przewód od dołu w rozdzielaczu. Jest przełożony. Wywrot na tył jest tu, zamiast tego, bo ten był tutaj z boku, a widocznie musi być tutaj. No, nie zaglądałem w ten rozdzielacz, ale jak to przełożyłem, to nawet to działa. Wywraca przednia, jak się przestawi, i wywraca tylnia przyczepa. Czyli bez przepinania, bo wczoraj musieliśmy przepinać. Znaczy odpiąć ciągnik i przejechać do tyłu i wywrócić. No to tyle, a poza tym zero zastrzeżeń. Jeszcze jedna jest rzecz, którą zrobię, to będzie to linka na środku łącząca burty, bo lekki banan się robi, a tak to się będzie pewnie jechać po nierównej drodze czy coś. Jak będzie, będą te dwie linki łączące w środku. I tyle. Ogólnie nowy nabytek śmiga. No i temat ogarnięty. Podgiąłem tutaj, po prostu włożyłem, wyjąłem tą zawleczkę, zaślepkę. Podgiąłem tą rurę do góry. No, wcale nic tutaj się nie rzuca, że to jest coś kombinowane. Wygląda jak oryginał, że tak miało być. I tutaj prześwit jest teraz spory. No i co? Trzeba ją zasypać. No i jeździć i obserwować. Nie no. Jak przysiądzie, no to się zobaczy. Czy jest prześwit, czy jeszcze bardziej podgiąć, czy całkiem to zdjąć, ale myślę, że już będzie teraz, teraz już będzie dobrze. Temat ogarnięty. I hydraulika ogarnięta. Ruszamy teraz w rzepak.